Siemaneczko, El Presidento, z tej strony Igor. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i muszę Wam coś powiedzieć. Odcinek nie będzie jeszcze przez kilka dni, najwyżej się pojawi jutro, pojutrze albo najwyżej za 4 dni, bo nie wiem, kiedy dopiero wyjdzie, ale bardzo Was przepraszam. Oczywiście ja jestem na tym kanale, nie martwcie się, ja dalej jestem na YouTubie. Nie wiem, za ile lat skończę, ale ja będę na tym kanale, wierzcie mi, że będę. Chciałbym wam tylko dzisiaj tyle powiedzieć. Wiem, krótki filmik, ale no na serio, przepraszam was, że tak długo mnie nie ma na kanale, ale chyba ja mam obowiązki inne jeszcze niż YouTube, YouTube, YouTube. Mam szkołę, w sumie to są teraz ferie, to będę dużo robił odcinków na feriach. Najwyżej tak, ile tak 7 na pewno wyjdzie na feriach. To co ja mogę jeszcze powiedzieć? Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!